Cześć, nazywam się Czarek.
I Sylwester.
Pracujemy przy Goku w Tuchomiu.
Goku w Tuchomiu.
A jak żeście się tu znaleźli?
E, były <laughs> pokazane atrakcje, jakie są, oraz własna dobrowolna pomoc innym ludziom.
A, czy to te atrakcje was tak najbardziej tutaj przyciągnęły do tego klubu?
E, nie.
E, były jednym z...
Szczerze, szczerze.
Plusów. Tak, były jednym z plusów. Ale też em, pomoc em, i, i, i zabawa z innymi.
I've been watching you. A la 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 long, a la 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 long, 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 long. Come on. A la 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 long, a la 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 long, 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 long. Hey. Standing across the room, I saw you smile. I said I wanna talk to you for a little while. But before I make my
I również nowe znajomości poznawać różnych nowych ludzi.
No, poznaliście kogoś fajnego?
What is love?
A co najfajniejszego było w tym, w tym? Najfajniejsza przygoda jakaś?
Um,
Spływ kajakowy.
Chcieli sprawdzić wytrzymałość kajaka. Postawili go w poprzek tamy.
To trzeba mieć talent.
Jeszcze trochę i by było wylew z rzeki, byśmy mieli powódź.
Oprócz tego, że Czarek nas prawie nie utopił w tym kajaku, bo to jego wina wszystko była. Um, tam dołączymy.
Ale to nie mój kajak był prawie połamany, tylko twój.
Do... Um, pracuję właśnie teraz, e, szukając ludzi na turniej. E,
Przyszłem ze szkoły, nie jadłem obiadu, chętnie bym zjadł.
no właśnie, kurczę.
Nie.
Chodzi i zawsze chce tylko obiad. I Sylwek to samo.